Lekarz, mastocytoza to choroba coraz częściej rozpoznawalna. Mastocytoza, odmiana nowotworu wywodzącego się ze szpiku kostnego, jest coraz częściej diagnozowana między innymi dzięki temu, że znamy coraz więcej objawów, jakie daje i coraz częściej oznaczane jest stężenie tryptazy we krwi, mówi profesor Tomasz Sacha, hematolog i internista. Mastocytoza po raz pierwszy została opisana sto pięćdziesiąt lat temu jako rzadka odmiana pokrzywki. W Polsce na ten nowotwór zapada rocznie średnio około trzysta osób. Jak poinformował profesor Tomasz Sacha, hematolog i internista, w Europejskim Rejestrze Chorych na mastocytozę widnieje około trzy tysiące sześćset osób, w tym Polaków. Nie jest to jednak kompletna lista, ponieważ nie każdy zgłaszający się do lekarza chory jest rejestrowany. Poza rejestrem może być, wyjaśnił uczony, jeszcze wiele osób chorych, przy czym nie u wszystkich nowotwór został rozpoznany. Profesor Tomasz Sacha, pełniący funkcję kierownika oddziału klinicznego hematologii w Szpitalu Uniwersyteckim w Krakowie, zwrócił uwagę, że choroba w osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent przypadków przebiega łagodnie i nie skraca życia pacjenta, rokowania są dobre. Agresywna postać mastocytozy wymaga leczenia lub przeszczepienia szpiku kostnego. To choroba teraz częściej rozpoznawana, zauważył lekarz i wyjaśnił, że wzrost wykrywalności tego nowotworu wynika z coraz lepszej znajomości objawów. Pomocny w wykryciu jest test na poziom tryptazy, jej podwyższone ponad normę stężenie może wskazywać na chorobę. Objawy mastocytozy można podzielić na trzy główne grupy. Pierwsza to objawy alergiczne, na przykład odpowiedź organizmu na ukąszenia owadów, do wstrząsu anafilaktycznego w przypadku tej choroby może doprowadzić na przykład użądlenie przez pszczołę lub osę, uczulenie na pokarm, leki, napoje, w tym alkohol. Druga grupa objawów to objawy skórne. U dzieci na przykład choroba objawia się najczęściej w postaci tak zwanej pokrzywki barwnikowej. Objawy hematologiczne dotyczą agresywnej postaci choroby i są to Między innymi powiększenie wątroby, śledziony, zaburzenia krwi obwodowej, zaburzenia w funkcjonowaniu szpiku kostnego. Leczenie agresywnej postaci mastocytozy jest skuteczne, wyjaśnił lekarz, dzięki nowemu lekowi o nazwie Midostaurin. W tej chwili trwa proces refundacyjny, nie ma jednak jeszcze decyzji Ministerstwa Zdrowia, czy ten lek będzie refundowany. Póki co pacjenci otrzymują refundację na tę chorobę w ramach ratunkowego dostępu do terapii lekowych R D T L. Lekarz pisze wniosek do ministerstwa. Wniosek zwykle jest rozpatrywany pozytywnie i pacjent ma zapewnioną refundację leczenia, powiedział profesor. Wyjaśnił też, że u pacjentów, którzy cierpią na łagodną odmianę choroby, nie ma konieczności stosowania tego leku. W postaciach łagodnych stosuje się leki odpowiednie do objawów, na przykład w przypadku alergii leki na alergię. Przyczyny choroby nie są znane. Wiemy, że chorobę powoduje pewna zmiana genetyczna, ale nie jest to zmiana wrodzona. Choroby się nie dziedziczy. Nie mamy też często wpływu na to, czy zachorujemy, czy nie. Nie ma grup najbardziej narażonych, to jest jak loteria, wyjaśnił profesor. Autor, Beata Kołodziej.